Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sajwo, a to będzie kolejny unboxing od Speedcube'a. Tym razem bez żadnych kosteczek. W środku mamy bowiem najnowszy zestaw od firmy Speedstacks. Ta mata, na której nagrywam obecnie oraz nagrywałem wcześniej, to jest mata w wersji trzeciej. Tak wygląda również timer w tej wersji. Jak zaczynałem nagrywać na YouTubie, to jeszcze były popularne te zestawy w wersji drugiej. To była taka duża, prostokątna mata. Ona była bardzo fajna do nagrywania filmików, ale niestety już tego nie produkują. A tutaj mamy zestawik w wersji czwartej. Zmian jest bardzo dużo, głównie wizualne, chociaż też się kilka rzeczy zmieniło, jeśli chodzi o sam timer. No więc co, do dzieła. Ok, wszystko tutaj mamy ładnie zabezpieczone. No i tak. Dobra, tu już nic nie ma. Wszystko jest tutaj zapakowane w taką ładną torbę. No i co, otwieramy. Jestem bardzo ciekawy, jak to wypadnie. Jeśli chodzi o matę, to są dostępne dwie wersje kolorystyczne. Jedna jest taka właśnie zielona, a druga jest taka bardziej stalowa. No i tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o rozmiary, to jest, jak widać, znacznie mniejsza. Zarówno tutaj wszerz, jak i w tą stronę. No jest trochę mała. Powiem szczerze, że do nagrywania filmików by się średnio nadawała, ale na zawody powiem szczerze, że całkiem niezłe rozwiązanie. No i tutaj też zmiana na plus, a mianowicie logo WCA, czyli tej światowej organizacji kostek. No i tutaj mamy jeszcze napis Competitive Cubing. No ogólnie całkiem, całkiem fajna ta mata. Tutaj mamy te takie bolce. O, właśnie mamy napisane G4, tu mamy napisane G3. I jeszcze jest fajna sprawa, a mianowicie można do niej zamontować timer w starej wersji.
Można zamontować i pasuje. Ale dobra, przejdźmy do timera, bo w sumie on jest tutaj chyba ważniejszy troszkę. Tu wizytówka od Speedcube'a. Ostatnią taką mam z 2013 roku, więc się chyba przyda aktualny kalendarz. Dobra. O kurczę, ale dziwoląg. Tutaj mamy instrukcję. W sumie możemy sobie zobaczyć, co tutaj ciekawego nam zaserwowali. Dobra, więc tak. Ten przycisk służy oczywiście do włączania. Tu mamy narysowane, jak timer zamontować. Tutaj należy przytrzymać jedną sekundę, aby zapaliła się zielona lampka. Tutaj się resetuje oczywiście. I tu jest super zmiana, ponieważ timer będzie zasilany paluszkami, a te stare timery są zasilane takimi okrągłymi, płytkimi bateriami. Nie pamiętam, jak one się nazywały. No ale paluszki są ogólnie lepiej dostępne w sklepach i tak dalej, więc jest to zmiana raczej na plus. Tutaj mamy wejście na kabel. Można sobie podłączyć do komputera albo do displaya. I tak to wygląda. Ciekawy, naprawdę. Tutaj pierwsze, co się rzuca w oczy, to takie zaokrąglone te właśnie panele dotykowe. Tutaj mamy płaskie, jak widać. Ekran wygięty. No więc co? Tu będzie trzeba to raczej wyciągnąć. I timer działa. Chyba. Dobra, działa, świeci się. Ok, tak to wygląda. Tu jeszcze jest jedna sprawa, którą chciałem Wam pokazać, a mianowicie taki timer można również przyczepić do tej starej maty. I to jest całkiem fajna opcja, ponieważ stare maty są naprawdę bardzo ładne i duże, a nowy timer jest o wiele bardziej funkcjonalny niż ten stary. Tutaj domyślam się, że nie wszystkim może się podobać wygląd tego nowego zestawu, ponieważ no, wygląda to dosyć dziwnie. Wygląda to dziwnie. Mi osobiście się podoba. No więc co, przetestujemy sobie. Jeszcze jest jedna sprawa. Mianowicie w tym starym timerze tutaj jest umiejscowiony przycisk resetu. I bardzo często na zawodach zdarza się tak, że sobie kostkę ułożymy. Czekajcie, ułożę wam.
Bardzo często zdarza się tak, że kostkę ułożymy i ją rzucamy. I wtedy ta kostka uderza czasami w ten przycisk resetu i w rezultacie mamy DNF-a, czyli nieułożone. No, sporo takich sytuacji było, kilka takich sytuacji widziałem. No i nie jest to przyjemne, sam tego doświadczyłem na zawodach. A ten nowy zestawik właśnie został zaprojektowany z myślą o zawodach z kostki Rubika. Tutaj mamy zresztą znaczek WC. I ten przycisk jest tak umiejscowiony, no że powiem Wam, nie ma bata, żeby ten timer zresetować, jak kostkę będziemy rzucali, tak? No bo raczej ją rzucamy w tą stronę, a ten przycisk jest umiejscowiony tutaj. No więc tutaj naprawdę fajna sprawa i to na pewno działa na plus. Ale dobra, przetestujemy sobie. No, wszystko gra. Tutaj można sobie na przykład czasy zapisać. Tutaj mamy jakiś przycisk. No tak, tutaj możemy sprawdzić te nasze zapisane czasy. Kolejna rzecz, jaka się rzuca w oczy, to zakrzywiona bryła tego urządzenia. Jak umieścimy nasze dłonie na tych panelach dotykowych, to są bardziej skierowane tak pod ukos w kierunku tej kostki. I wydaje mi się, że może to skutkować tym, że po prostu będzie się dało kostkę podnieść nieznacznie szybciej z tej maty. No nie wiem, na ile to jest prawda, ale bardzo możliwe, że tak w rzeczywistości będzie, tak? No jak widać, tutaj mamy ręce na prosto. Ogólnie można niby tak zrobić, chociaż nie wiem do końca, czy jest to zgodne z przepisami. No i też zaspokoję Waszą ciekawość. Na tej nowej macie nie będę nagrywał filmików, no z racji takiej, że jest po prostu za mała. Pokażę Wam, jakby to miało ewentualnie wyglądać. Tu już mamy zoom ponad dwukrotny, więc też to by skutkowało tak w spadku jakości ogólnej moich materiałów. No, wygląda to średnio, powiem Wam. Myślę, że ta stara mata jest w porządku i nie ma tutaj potrzeby, żeby nic zmieniać. Tym bardziej, że ta stara mata jest właśnie kompatybilna z tym nowym timerem, więc tutaj fajnie to wszystko zostało przemyślane. Jeśli komuś się na przykład taka nie podoba, no to można spokojnie zostać przy takiej i używać sobie tego nowego timera, który naprawdę jest świetny.
No więc co? Myślę, że jeśli chodzi o ten filmik, to to było na tyle. Cały zestawik jest oczywiście do nabycia u SpeedCube'a na jego stronie internetowej speedcube.pl w cenie bodajże 204 zł. Jeśli tam wpiszecie sajwo w wiadomości do sprzedającego, no to również dostaniecie w gratisie jakiś upominek, więc warto o tym pamiętać. No więc co? Dzięki za oglądanie i na razie.